Nie wiem, jakiś makaron. Tym razem pokażę wam jeszcze przepis, jakbyście chcieli sobie sami spróbować. Potrzebna jest jeden cebula, trzy ząbki czosnku, teoretycznie pomidory, ale zobaczycie, co się tutaj stało, trochę oliwy, no i makaron. Zacząłem od obrania cebuli,
<laughs> Nie pamiętam, jak się obierało cebulę. Raz w życiu to przecież robiłem na filmiku. Ty no, jestem bardzo skonfundowany, ponieważ nie wiem kurwa...
a potem ją pokroiłem i posiekałem.
Ja pie... Ej, dobra, po paluchu by było. Widzowie, patrzcie to. Wraca nasz ukochany przyjaciel. Ciacho Machor. O Jezu, oczy mi łzawią. Płakałem się gotując ten obiad. To, to jest dobry, to jest dobry tytuł. Koty mi się biją przez szybę. Zaraz wracam.
Twelve seconds later.
Miau, miau, miau. Kminisz to, kminisz to, rozumiesz? Rozumiesz, co ci mówię, kocie? Wracając do naszego posiłku, mam tutaj przygotowane takowe urządzenie. Proszę, mamy cebulkę zapakowaną. Cebulka została poszatkowana, pociachana, rozczłonkowana, ujeb...
Po niej zabrałem się za czosnek i poszło z nim znacznie szybciej.
Jeden czosnek, drugi czosnek, trzeci czosnek. Czosnki trzy. Jak bracia skurczybyki. Dobrze. Obecna jakość dźwięku prawdopodobnie się pogorszy, ponieważ odpalę kuchenkę gazową i, i będą zakłócenia w dźwięku. A, i a, przepraszam bardzo, ale i, nie stać mnie na kuchenkę indukcyjną, a nie mikrofon. Jak się otwiera pudełko pomidorków koktajlowych, wie ktoś może? Możesz, możesz powiedzieć, jak wiesz. Możesz napisać w komentarzu, mega mi to kurwa pomoże w obecnej chwili. A dobra, bo ja po prostu jestem upośledzony. Dzięki za radę, dzięki za radę.
Umyłem jeszcze kok... Twoja stara kok... Ko, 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 ko. Umyłem jeszcze pomidorki koktajlowe, których użyję na sam koniec, jako taki, wiecie, fancy dodatek. I zwykłe pomidory. Yy... Nie rozmawiamy o zwykłych pomidorach.
Y, to ja, gdy twoja, y, gdy mama, gdy y, ja i twoja, y, no.
No i wlałem wodę na makaron.
Mów stop! Box? Stop! <laughs> O, potrzebuję pomocy. Dobrze, mamy tutaj czosnek i pomidory. Zapytajcie, co tu kurwa robi czosnek? Nie wiem.
Dobra, pora na pomidory. Próbowałem je pokroić i naprawdę się starałem, ale okazuje się, po pierwsze, że jestem upośledzony i nie umiem kroić pomidorów, a po drugie, że te pomidory są przejrzałe i smakują jak gówno.
Nie, ewidentnie ten pomidor nie został odpowiednio pokrojony. Co to kurwa jest? Chyba tylko jeden, jeden pomidor mi wystarczy. Tak, tak mi się wydaje. Kocie, a ty czego? Oblizałem palca i on jest taki kurwa dziwny jakiś trochę. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Ja P D.
Dlaczego życie stawia mnie przed tak trudnymi wyborami? Może będzie dobry, jak się podsmaży, a jeżeli nie, to trudno. Zjem całą potrawę. Przez was, bo nie napisaliście mi w komentarzu, że nie mogę użyć tego pomidora.
Na wok, wok, nie wiem jak to się mówi, no na tą głęboką patelnię wlałem oliwę, dodałem posiekanych cebuliuszy, w międzyczasie posiekałem czosnek dzięki waszej pomocy, no i go też dodałem.
Wy obserwujcie cebulę. Dobra, widzu, ty mieszasz. Ty mieszasz, a ja idę, idę czosnek k***a, siekać. Ok, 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 ok. Uh, ale speedrun zajebałem. Dzięki, dzięki za pomoc.
No i jeszcze tak trochę pomidora, yy, tak na wypadek, ale nie ma też co przesadzać z ilością, żeby się nie otruć. No i teraz musiałem czekać, aż makaron się ugotuje, bo nastawiłem go dopiero pod koniec, jak zrobiłem ten właśnie sos, żeby nie szumiało z kuchenki na nagraniu. Nie wiem w sumie nawet jak to nazwać, yy, czy to jest sos, yy, no ja nie mam pojęcia. Możecie też napisać w komentarzu.
Testing jeszcze makaronu szybki zrobię, bo wydaje mi się, że już powinien być gotowy. Takiego, takiego makarona biorę. Ja dole spadł mi na podłogę. Umyję go. Dobra, nie umyję go. Zjadłem z podłogi. Dobre. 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 A. Nie będę komentował nawet zachowania tego skurw...
Jak kluchy się ugotowały, to dodałem je do tej abominacji, wymieszałem i pokroiłem pomidorki, no i starłem ser, żeby przynajmniej wyglądało to smacznie. A teraz zapraszam was do testu.
Witam, oficjalna część testu. Najpierw spróbuję jednego samego kluska. Jest w porządku. Hmm. Ej, szczerze? Jakby, nie wiem. Mogło być to na pewno lepsze. Czuć cebulę, ale poza tym, no spoko. Ale takie kurwa dupy nie urywa. Nie wiem. Nie wiem. No okej jest. No nie wiem. Dałbym taką ocenkę. Nie wiem. Wydaje mi się, że coś spierdoliłem. Nie wiem do końca co. Prawdopodobnie wszystko. No taka szóstka, taka... Chociaż że całkiem dobre nawet. To może nawet siódemkę? Nie wiem. Jak tak sobie jesz, no to jest spoko. A jak o tym myślisz więcej, to jest takie... No okej. No i nie wiem. Dobra, jest całkiem dobre. Yy, ocena ostateczna takie osiem na dziesięć.